Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry widzom kanału Układu Sił. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, bo nagrywamy, spotykamy się we trójkę, aby połączyć, spojrzeć nieco szerzej na to, co się dzieje na Kaukazie, w regionie Kaukazu. Ze mną jest znana już oczywiście Państwu Agnieszka Filipiak, redaktorka Forbes Woman, autorka również newslettera, na który serdecznie zapraszam, bo tam dużo informacji o Kaukazie. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
Oraz dr Jakub Gajda z Fundacji Pułaskiego, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu. Dzień dobry, Jakubie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Może inaczej zadam pytanie. Czy, Agnieszko, od ciebie rozpocznę. Czy właściwie dla regionu Kaukazu ten partner, jakim jest Iran, on jest właściwie w jakiś sposób istotny, ważny, potrzebny z punktu widzenia Armenii? Tutaj o ciebie pytam. Czy właściwie Ormianom potrzebny jest Iran dzisiaj?
To ja trochę inaczej też odpowiem. Nie ma wyboru, to znaczy Iran zawsze był w tym regionie Kaukazu Południowego obecny. Nie zawsze zwracaliśmy na niego uwagę zbyt mocno, ale Iran interesował się krajami Kaukazu Południowego właściwie od czasu rozpadu Związku Radzieckiego. I tam jak powstały te trzy państwa, szczególnie Armenia i Azerbejdżan, trzeba też pamiętać o tym, że wszystko to graniczy z Iranem i wszystko, co się działo, te ruchy takie niepodległościowe były dla Iranu takim punktem o tyle ważnym, co się obawiano też w Teheranie, że mogą pewne te ruchy takie niepodległościowe przenieść się poza granice tych krajów do Iranu. I ta sympatia, która wynika do Armenii, jeśli chodzi o Iran, czyli takie bardzo geopolityczne i taki realpolitik w stosunku do Armenii, bo pamiętajmy, że bardzo często się też podkreśla przecież, nie, że tutaj takiej wspólnoty religijnej nie ma, że to nie z Azerbejdżanem, a z Armenią. Czy jest potrzebna Armenii dzisiaj Iran? Myślę, że Armenia potrzebuje sojuszników, tylko układanka jest bardziej skomplikowana. Tak jak wiemy, przyjaźnie w rejonie Kaukazu Południowego to nie są takie, jakby to powiedzieć, od A do B, czyli jeśli Iran z jednej strony wspiera Armenię i blisko współpracuje chociażby też z Rosją, to zupełnie na innym polu, chociażby w Syrii, spotyka się też z Turcją, która jest wroga, jeśli chodzi tutaj o Armenię. To też Wiesz co, bo to jest trudne pytanie na tej zasadzie, że to znaczy potrzebna. Iran wspierał Armenię zarówno w ostatniej wojnie karabaskiej w 2020 roku i wspierał też po poprzedniej, tej pierwszej w latach 90. i on zawsze wspierał tę Armenię w kontrze do Azerbejdżanu. Ale to nie przekłada się ani na to, że Armenia jest, nie wiem, ma lepszą siłę militarną, bo to nie przekłada się na to. Nie przekłada się, że na scenie międzynarodowej jest lepsza, bo Iran jest przecież krajem, na którego się nakłada sankcje, a nie którego się słucha, jeśli chodzi tutaj przynajmniej o zachodnich partnerów. Więc Armenia jest o tyle w takiej sytuacji, że na pewno każde wsparcie jest jej potrzebne, jeśli myślimy tylko o jej interesach Armenii, co nie znaczy, że chwilami to nie jest taka bardziej niedźwiedzia przysługa.
Mhm. Ja mam wrażenie, że kiedy obserwuję, powiedzmy, nieregularnie, ale od kilku lat to, co się dzieje na Kaukazie, no to właśnie zadałem to pytanie, bo ten Iran nie był jakby tym głównym tłem wydarzeń. Iran gdzieś był jakby schowany, gdzieś te interesy Iranu nie przebijały się przynajmniej tak w tej perspektywie medialnej.
Tak, dominowała Rosja przede wszystkim. Iran tam nie wysuwał się na pierwszy plan i on właściwie częściej zaczęto mówić o Iranie w kontekście Kaukazu Południowego, kiedy Azerbejdżan właściwie z Turcją wyszedł z tą propozycją takiego formatu 3+3. To jest format proponowany w takiej formie, że to jest Gruzja, Armenia, Azerbejdżan, a z drugiej strony mamy Turcję, Iran i Rosję. No i to jest taki format, który nie ma racji bytu z tego powodu, że Gruzja nie chce przystąpić do niego z powodu Rosji, która okupuje, ale ten format mimo braku zdecydowania ze strony Tbilisi spotykał się już parę razy i wtedy właśnie ten Iran nam tu się pojawił i Iran jest takim orędownikiem też takiego stanowiska, że właściwie Kaukaz Południowy powinien się sam sobą zająć, żeby tam nie było krajów trzecich. Iran w tym kontekście poczuwa się jako taki kraj Kaukazu Południowego, mam wrażenie. Nie?
Mhm. Mhm. Jakubie, perski sen, już nie perski, już nie sen, tylko ta aktywność.
Rzeczywistość, Mateuszu. Sprawa jest bardziej skomplikowana, niż by się wydawało. Nawet to, co tutaj przed chwilą mówiła Agnieszka, też myślę, że bardzo ważne rzeczy to są oczywiście, ale w kilku miejscach warto by było to jednak poszerzyć. Tutaj była, jeśli chodzi o tą koncepcję, o której Agnieszka mówiła, 3+3. Irańczycy sobie tę koncepcję jakby zawłaszczają, mówią, że to jest ich koncepcja. O co chodzi Iranowi? Iranowi chodzi o to, aby na Kaukazie czy na południowym Kaukazie nie było państw, które no, są zupełnie spoza regionu i no, stąd ze względu na historyczne pewne tło, które towarzyszy jakby, no, którego ciężar jest odczuwalny cały czas na Kaukazie, Turcja, Rosja i Iran muszą tam być w optyce irańskiej, w optyce Teheranu. Natomiast jeśli chodzi o takie państwa jak Izrael i Stany Zjednoczone, które bardzo mocno się tym regionem zainteresowały po rozpadzie Związku Radzieckiego, to one są zdaniem Teheranu zupełnie niepotrzebne. Co więcej, ten format 3+3 w irańskiej optyce miał być jeszcze rozszerzony do formatu 3+3+1. I co ciekawe, to 1 to miała być Unia Europejska. Dlaczego? Dlatego, że no pewne interesy, kwestie przesyłu surowców, które na Kaukazie są, do Europy, były już poruszane dawno temu. I taki format miał zapewnić właśnie no, w miarę tą stabilizację w regionie Kaukazu, pomimo tych problemów, które są no, gdzieś tam pomiędzy tymi państwami w przestrzeni bilateralnej widoczne, tymi państwami regionu, jak również tymi państwami a Moskwą, Ankarą czy Teheranem. No bo tutaj jest sytuacja bardzo rzeczywiście skomplikowana. Jeśli chodzi o zainteresowanie Iranu tymi terytoriami, no to trzeba powiedzieć sobie jasno, że to jest VI wiek przed <laughs> naszą erą, kiedy te tereny weszły w skład imperium Achemenidów. I zasadniczo od tego czasu Iran zawsze patrzy na te tereny jako część tej dawnej wielkiej Persji. Iran podkreślają władze irańskie, niezależnie już od tego, czy to był wcześniej szach, czy obecnie są to ajatollahowie, zawsze podkreślają to, że generalnie ta wielka Persja, ta idea cały czas jest żywa, a Iran obecny jest spadkobiercą właściwie w nieprzerwanej ciągłości tych imperiów. Tak? Także no, ta sytuacja jest bardzo skomplikowana, powiedziałbym. No i jeśli chodzi o perski sen, myślę, że nie patrzy Iran już w tej chwili przynajmniej na Kaukaz w kontekście jakichś zakusów terytorialnych, natomiast ta kwestia wpływów ideologicznych, wpływów politycznych jest cały czas żywa. Przede wszystkim patrzy Iran na Kaukaz w tej chwili w kontekście swojego własnego bezpieczeństwa, no, co jest bardzo teraz wymowne po zakopaniu toporu wojennego z Arabią Saudyjską i względnej stabilizacji, która powoli wydaje się następować w regionie i zamykanych tych frontach tej rywalizacji czy proxy war w różnych regionach Bliskiego Wschodu, wydaje się, że ten ciężar gdzieś tam jest przeniesiony bardzo mocno na Kaukaz, a aktywność Izraela w Azerbejdżanie i również no, postawa władz Azerbejdżanu w tej chwili sprawia, że Iran bardzo mocno zaczyna się koncentrować na Kaukazie. Groźba zamknięcia korytarza Zangezur to też jest problem na linii właśnie tej północ-południe pomiędzy Moskwą właśnie a Rosją, Armenią a Iranem. I ja myślę, że to zainteresowanie będzie teraz no, bardzo długo trwało, jeśli chodzi o Kaukaz, o zainteresowanie ze strony Teheranu, o ile nie otworzy się jeszcze jakiś inny front, co w dzisiejszych płynnych czasach jest bardzo, bardzo możliwe.
Mhm. A Iran zaproponował jakąś konkretną propozycję bezpieczeństwa dla Kaukazu w związku z wydarzeniami? Może Agnieszko?
To myślę, że to jak już do Iranu, to tutaj Jakub by wiedział bardziej, jeśli chodzi o propozycję. Ja nie mam bardziej informacji, Iran proponował bezpieczeństwo, to bardziej właśnie możemy poszerzyć ten wątek korytarza, ale tu bym oddała pytanie Jakubowi, jeśli chodzi o te.
Mhm. Jakiś pomysł, tak. Jakubie, pomysł, tak, tak.
To ja mogę krótko. Jeśli chodzi o propozycję Iranu, no przede wszystkim Iran bardzo mocno w tej chwili, to jest oczywiście też przekaz medialny, bo być może nie wiemy o całej otoczce tego, co jest jakby w przekazie medialnym, ale przekaz medialny wygląda w tej chwili tak, że Iran wzywa Azerbejdżan przede wszystkim do powrotu na drogę dyplomacji, do odblokowania kanałów dyplomatycznych i do rozmów, nawet jak to w irańskich mediach jest określane, do długich negocjacji, ale tylko na drodze negocjacji można dojść do jakiegoś porozumienia. Co jest bardzo istotne, no Iran jakby odkopuje cały czas ten format 3+3, już może bez tego 1, o którym wcześniej wspomniałem, i odwołuje się no, do takiej sytuacji, że te państwa regionu muszą jak najbardziej liczyć się również z głosem Turcji, z głosem Rosji i Teheranu. Natomiast no, myślę, że to spotkanie, które miało choćby miejsce wczoraj na szczeblu ministerialnym w Moskwie pomiędzy Rosją, Turcją i Iranem, również nie tylko dotyczyło kwestii związanych z Syrią, ale również z Kaukazem. Także gdzieś te rozwiązania są wypracowywane. Sam Teheran mocno też w swojej retoryce podkreśla, że absolutnie nie kwestionuje żadnych tam kwestii związanych z terytoriami, które mogłyby przejść na jedną czy drugą stronę. Jedność i integralność terytorialna jest z punktu Teheranu bardzo ważna, tak podkreślają irańskie władze. No i to jest jakby, to jest taki podstawowy apel skierowany jednak głównie w stronę Baku. Podkreśla również Iran to, że nigdy nie był przeciwko Azerbejdżanowi, a był zawsze nastawiony na współpracę. Ale retoryka to jest jedna rzecz, inną rzeczą jest rzeczywistość. Obawy Baku myślę, że też są jak najbardziej uzasadnione, a uzasadnione są od no, przeszło 30 lat <laughs> właściwie, także to jest zupełnie inna sprawa.
Mhm. No robi się nam taki kaukaski kocioł, bo nie wiem, dwóch partnerów dużych graczy, jakim jest Turcja i Rosja. Były oczywiście wizyty francuskiej dyplomacji, jest i takie deklarujące się stanowisko Unii Europejskiej od lat też, która w jakiś sposób chce działać, Stany Zjednoczone wizyty, no i jeszcze ten Iran w tym wszystkim. I zastanawiam się, czy ta propozycja, tudzież właśnie dla Azerbejdżanu jest też propozycją ciekawą, propozycją partnerem, którego trzeba właśnie brać pod uwagę, no bo w końcu pytanie, czy to Kaukaz zadecyduje z kim właśnie, Agnieszko?
Masz na myśli ten format 3+3?
Może nie tyle 3+3, co takie szersze spojrzenie, nie tylko jeżeli chodzi o te toczące się rozmowy. Mówię też o takich wątkach społecznych, pozapolitycznych.
No to Kaukaz no, nie przeceniałabym możliwości decyzji, tylko że z jednej strony mamy te militarne i ten pokaz siły tutaj Iran, to co zresztą wspomniał Jakub, no to istotnym graczem jest tam Izrael, który wkroczył właśnie w sektor militarny Azerbejdżanu, który wspiera Szczególnie jeśli chodzi o służby specjalne i cyberbezpieczeństwo. Zresztą w zeszłym tygodniu, zdaje się, czy tym otwarto centrum cyberbezpieczeństwa, takiego kontroli i monitoringu w Azerbejdżanie przy współpracy z izraelskiej firmy i on bardzo mocno osiadł, jeśli chodzi właśnie o technologię w Azerbejdżanie i też wprost Izrael, to co było ostatnio przy okazji otwarcia azerbejdżańskiej ambasady w Tel Awiwie, to pierwsza placówka dyplomatyczna Azerbejdżanu w tym kraju. Izrael od lat 90. ma swoje przedstawicielstwo w Azerbejdżanie, w drugą stronę to nie funkcjonowało. I przy okazji tego otwarcia przecież minister spraw zagranicznych Izraela otwarcie powiedział, że oni właśnie z Azerbejdżanem otwierają wspólny front przeciwko Iranowi. Jego odpowiednik z Azerbejdżanu nie używał takich ostrych słów i właściwie pytany potem, czy rzeczywiście tak uważa, bardzo tak kluczył i nie chciał się zadeklarować, ale Izrael tutaj nie przebierał w słowach i Iran oczywiście automatycznie na to odpowiedział. Więc te wybory z kim i jak tutaj i kogo wpuścić, no myślę, że ich nie ma. Z jednej strony trzeba podejmować decyzję, co jest dobre dla bezpieczeństwa danego kraju, z jego perspektywy, a nie z naszej. W sensie nam się zawsze może troszeczkę inaczej wydawać. Drugie, z kim są odpowiednie też więzi gospodarcze. To, co tutaj wspomniał właśnie Jakub, ten korytarz <clears throat> Zangezur, który jest na tym południowym odcinku, jak się Państwo domyślają, mamy Armenię, mamy Azerbejdżan, no i Armenia przecina ziemię Azerbejdżanu. Mamy eksklawę, czyli Nachiczewańską autonomiczną prowincję i mamy resztę kraju i ten transport, który idzie, ten droga, jeśli chodzi właśnie o przejazd dla ciężarówek czy wszelkich towarów, no jest taką kluczową dla Iranu trasą i to jest też to, że Iran może i Teheran prowadzić manewry przy granicy, może używać ostrej retoryki, ale jest ciągle ta droga, którą Baku może też szantażować w tym momencie, nie? I przeprowadzić ją przecież już przez terytorium Armenii, bez Iranu. I myślę, że to jest... Ja bym też tu widziała taki optymistyczny wątek, że to jest coś, co może zmobilizować obie strony do porozumienia. One mogą się straszyć, ale w końcu jeśli dojdzie do... może dojść po prostu do takich merytorycznych rozmów, że wszystkim się opłaca schować broń, schować straszaki, po prostu policzyć i ewentualnie dojść do takich umów, żeby nikt nie był stratny i każdy na tym zarabiał, bo mam takie poczucie przynajmniej, że ostatecznie o to chodzi, że nikt tam nie chce, tak jak zresztą Jakub mówi, tam nie ma żadnych dążeń terytorialnych i wiadomo, że nie będzie, znaczy zakładam, Iran nie ma i Azerbejdżan też nie na południu, o ile on ma takie do Armenii czy do Górskiego Karabachu ciągle, wiadomo, tam są ziemie, na którą nie ma kontroli, to w stronę Iranu takie deklaracje nie padają, że to wszystko się rozbija o ten układ, który ma na końcu być i po zakończeniu wojny karabaskiej. Myślę, że też Kaukaz czeka, już kończąc ten wątek, na to, jak się skończy wojna w Ukrainie. Jak silna będzie Rosja i czy ona będzie ostatecznie decydować o tym, jak wygląda podział sił i władzy i wpływów na Kaukazie Południowym, czy już niekoniecznie.
Mhm. Jakubie, ale to jest tak, że teraz wszystko to, co się dzieje, to właśnie pod nieobecność Rosji, Iran wie, wykorzystuje, rozumiem, w pewien sposób też to, że oczy Moskwy są zwrócone na inną stronę.
No przede wszystkim my chyba mało podkreślamy u nas w naszej zachodniej rzeczywistości, że cały problem eskalował w momencie, kiedy Rosja zmuszona była odwrócić swoje oczy od Kaukazu, od wsparcia dla Armenii, takiego stania za Armenią, powiedzielibyśmy obrazowo, i zwrócić się ku swojej inicjatywie wojennej na Ukrainie. Wówczas właśnie zaczęły się na nowo te kaukaskie problemy. Iran, jako że od samego początku właściwie, od momentu, kiedy upadło ZSRR, zdecydowano w irańskiej elicie politycznej o tym, żeby na Kaukaz jednak patrzeć w takim ujęciu współpracy z Rosją i nie wchodzenia w konflikt z Rosją. W tym momencie zajął częściowo jakby miejsce Rosji we wspieraniu Armenii, w sensie takim też retorycznym. No inna rzecz, że podstawy również do jakiegoś konfliktu czy do spierania się o różne kwestie z Azerbejdżanem ma od lat, no i one za sprawą zacieśniania relacji na linii Izrael-Azerbejdżan też jakby są coraz większe. Więc myślę, że w tej chwili Iran no, na pewno nie pretenduje do roli jakiegoś takiego lokalnego rozjemcy. Nie pretenduje też do roli kogoś, kto no będzie rozdawał karty na tym Kaukazie, bo takich sił na pewno nie ma i ma też tę świadomość. To jest bardzo delikatna sprawa. Ja myślę, że tutaj właśnie przywrócenie to, co mówiliśmy na początku, przywrócenie takiego swego rodzaju protekcyjnego spojrzenia ze strony tureckiej i ze strony Rosji, również ze strony Iranu, no to jest takie rozwiązanie, które no teoretycznie w tym momencie Teheranowi się mimo wszystko najbardziej opłaca, bo na pewno Teheran teraz będzie mocno też skoncentrowany na odbudowie swoich relacji z państwami arabskimi, które były w tym obozie saudyjskim wcześniej.
I no, mówiąc wprost, Iran ma co robić. Niekoniecznie musi się tym Kaukazem w tej chwili zajmować. Niekoniecznie to jest najważniejszy w tym momencie dla Iranu problem, ponieważ też jakby na linii Zachód, i tutaj mam na myśli literalnie Unię Europejską, na linii Unia Europejska-Iran, no w tej chwili mamy pat przez to, że stosunki pomiędzy Iranem, czy relacje pomiędzy Iranem a Stanami Zjednoczonymi idą cały czas, lecą na łeb, na szyję, to Unia Europejska również mimo pewnych perspektyw, które by niosła współpraca z Iranem, od Iranu się odwróciła, więc Kaukaz, który byłby takim też powiedzmy miejscem, z którego można by było chociażby właśnie ten przesył gazu irańskiego zrealizować do Europy, w tym momencie nie ma aż takiej dużej wartości. W Iranie dominuje w tej chwili taka linia polityczna podobna trochę do tej, którą reprezentował Mahmoud Ahmadinejad kilkanaście lat temu, czyli spojrzenie na wschód, Negoh Beshark, po persku się to nazywa. I zgodnie z tą linią polityczną bardziej chcą się w tym momencie Irańczycy w polityce zagranicznej koncentrować na państwach azjatyckich, państwach regionu, ale tutaj raczej z naciskiem na Bliski Wschód. No i ja myślę, że Chiny, które w tym momencie pokazały, że są zainteresowane bardzo mocno Bliskim Wschodem i swoją ekspansją, myślę, gospodarczą na Bliski Wschód, choć niektórzy to kwestionują, to jest ten kierunek, w którym by Iran chciał prowadzić swoją politykę. Kaukaz jest ważny, Kaukaz jest bardzo ważny również przez pryzmat relacji z Rosją, która no, w ostatnim czasie, jak wiemy, też się rozwinęła, ale to nie jest jakby ten obszar w tym momencie dla Iranu priorytetowy. Zamykając się na zachód i zasadniczo zamykając tutaj jakby też spekulacje w pewnym sensie dotyczące wsparcia Iranu dla Rosji w konflikcie na Ukrainie, w wojnie na Ukrainie, Irańczycy pokazali, że no generalnie chcieliby gdzie indziej koncentrować tą swoją uwagę, jeśli chodzi o stosunki z państwami czy sąsiedztwa, czy regionu, czy Azji nawet.
Mhm. Zastanawiam się też, czy to nie chodzi też o pieniądze. Iran jako państwo, które miewa swoje problemy gospodarcze i również jest izolowane ze tej społeczności międzynarodowej. Kaukaz chyba wie o tym, że o tej opozycji Iranu właśnie międzynarodowej i o tym, że finalnie to pieniądz, to firmy, to przedsiębiorstwa decydują o tym, Bo polityka, pokój, propozycja to jedno, ale druga to taka stała zmiana życia, Agnieszko.
Tak, no Jakub tutaj wspomniał o tym gazie, co jest bardzo ciekawe, przecież Iran ma olbrzymie złoża gazu, którym nie handluje i cały ten import, eksport surowców, który idzie z Kaukazu, idzie przecież właśnie Azerbejdżan, Turcja, Gruzja, Turcja i wymiana jest tylko na linii Iran, Armenia. Swoją drogą swego czasu to Rosjanie, Gazprom przystopował i plany Iranu, żeby tą surowce eksportować przez Kaukaz dalej do Unii Europejskiej, więc pieniądz jak najbardziej, aczkolwiek no to chyba jest taki region, no, gdzie mówisz, to nie są gospodarki wolne i te pieniądze zawsze trafiają też do konkretnych grup mimo wszystko i tam nie ma czystej przejrzystości przecież, jeśli chodzi ani o umowy na surowce, ani właśnie o handel, więc pieniądz rządzi, ale troszeczkę <laughs> inaczej też niż my tutaj to postrzegamy. Nie?
Tak jest. Iran, Kaukaz. Dzisiaj tematem naszej rozmowy. Agnieszka Filipiak, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Oraz dr Jakub Gajda. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia.
Dziękuję, kłaniam się.
I Państwu bardzo dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji i do odwiedzin na układsił.pl.